Kilka dni temu w Sejmie było głosowanie na temat obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Coś, z czym Konfederacja szła do wyborów, żeby ułatwić życie przedsiębiorcom, żeby nie doić tych przedsiębiorców, że ten niedobry Morawiecki tak ich doił tym Polskim Ładem. Zróbmy coś, żeby przedsiębiorcy mogli się rozwijać. Po czym Konfederacja zapomniała o swoich gładkich hasłach i zachowała się jak rasowi, faszyzujący hipokryci. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu codziennie nowa dawka polityki bez cenzury. Opowiadam Ci o politykach, gospodarce i ciekawostkach, więc jeżeli jesteś zainteresowany tym wszystkim, to nie zapomnij zaobserwować tego kanału, a my już teraz przechodzimy do nagiej polityki, gdzie Sławomir Mentzen po pierwsze nie przyszedł na głosowanie, nie chciał pokazać, że jest solidarny z przedsiębiorcami i że zrobi coś dla nich. Po drugie, Konfederacja. Tak, kurwa, Konfederacja wstrzymała się od głosu w zakresie ulgi dla przedsiębiorców. Ci, którzy mówią, że są takimi wręcz fanatykami wolności gospodarczej, że tylko biznes, że biznes nas uratuje, w Sejmie nie zagłosowali za tym, co było dobre dla przedsiębiorców. A jak się tłumaczyli? No cóż, tłumaczyli się tak, że część przedsiębiorców ma lepiej, a część ma gorzej dzięki temu, więc oni nie mogą tak stanąć w rozkraku. No to kurwa mać, debile z Konfederacji. Jeżeli głosujecie za, to się opowiadacie za jedną stroną, przeciw, to się opowiadacie za drugą stroną, a jak się wstrzymujecie, matoły, to stajecie w rozkroku. Nie jesteście w stanie podjąć decyzji, tak samo jak wasz lider Mentzen nie jest w stanie pójść do normalnej telewizji i udzielić wywiadu, bo nie macie elementarnej wiedzy o świecie, o ekonomii, o gospodarce, a wasz lider przeczytał trzy książki, napisał pracę doktorską na siedemdziesiąt stron i uważa się za wielkiego doktora ekonomii. Moja praca licencjacka miała dziewięćdziesiąt stron. dziewięćdziesiąt, nie siedemdziesiąt, panie doktorze Mentzen.